Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękujemy za nominację panu burmistrzowi miasta Sandomierz w dniu dzisiejszym, tu przed starostwem, dla pięciomiesięcznej Zosi, która cierpi na rdzeniowy zanik mięśni. Chcemy pompować, robić przysiady. Zosia potrzebuje naszej pomocy. Pieniążki są wpłacone, przystępujemy do wykonania zadania. Szanowni Państwo, kobiety przysiady, mężczyźni pompki, odliczamy razem. 10 sztuk. Przygotowujemy się. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Brawo! Nominujemy do wspólnego pomagania, bo razem można więcej. Kurię Diecezji Sandomierskiej, Jego Ekscelencję księdza biskupa Krzysztofa Nitkiewicza, grupę PBI w Sandomierzu, pana prezesa Przemysława Bokwę, dyrektora szpitala w Sandomierzu, pana Marka Kosa oraz pana dyrektora Jerzego Barana. Hutę Szkła Pilkington w Sandomierzu. Liczymy na Was, bo Zosia potrzebuje naszej pomocy. Razem można więcej. Brawo wy!